Siema widzowie, z tej strony Ziemniaks i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Straszny Minecraft i dzisiaj dalej sobie gramy. Włączyłem sobie shaderki, żeby było ładniej. Yy, teraz gra powinna być lepiej słyszalna, więc co? Yy, bazę no trochę powiększyłem za odcinkiem, tam coś próbowałem kopać, ale tam nie warto. Yy, ekwipunek się bardzo nie zmienił. Yy, czekam aż będzie dzień, żeby to sprawdzić. Muszę użyć magii Minecrafta. Bo muszę zbagować ekran. Czekajcie, o. Mamy w tym momencie noc. Tam jest jakaś lawa pulka. No to widziałem pod ostatnim filmem yy, komentarz, bo się pytałem was jak bazę. Ten komentarz pewnie się teraz wam pojawi na ekranie. O kurde. Chciałem powiedzieć, że ten komentarz pojawi się teraz na ekranie, a dostałem jumpscare'a. Więc teraz się pojawi na ekranie.
No siema, jednak się nie pojawi, bo program do montażu wideo się trochę popsuł i nie chce mi y, pozwolić wstawić tego komentarza. Więc no, chciałbym tylko powiedzieć, że to był komentarz y, użytkownika KitHase. Bardzo dziękuję, ale niestety to nie ma sensu. Taka baza zbytnio, bo łatwo ją zniszczyć. Dobra, nie przeszkadzam, oglądajcie dalej. Elo.
A nie? No nie zrobię tego, bo nie ma to sensu, jak widzieliście, przed chwilą się do mnie tepnął, bo gadam. Więc trzeba trochę uważać. Yy, co, co? Widzimy się po cięciu, jak będzie dzień. To cięcie było. Jest, mamy już dzień. Więc lecimy na górę. Po łóżko. Gdyby ktoś się pytał po co, pójdziemy po łóżko, bo nie mam. Musimy zrobić tak, ja się stracę. Ta gra jest trochę za głośna, muszę ją sobie ściszyć. Dobra. Szczerze to się boję. Papier, papier. Nie podoba mi się to, szczerze, już mi się... Już, już jest źle. Już. Okej. Dobra. Ja chcę łóżko. I tyle mi na razie starczy. Możemy iść na dół, bo musimy po prostu sobie ustawić checkpointa. Bo bez checkpointa to nie robota. Dobra. Świetnie.
Hmm. Ja chcę checkpointa mieć. No kto jest w pobliżu? No, daj mi spać. Ty dla pewności. Nie, nie, no ja z nimi nie wytrzymam. On tu jest za wysoko, oni... Oni tu się mi pojawił. Znaczy przed chwilą się pojawił, ale zaraz zniknął, bo dostał damage. Nie, efekty. Bo chyba cię coś boli. On się jednak tu mieści. Ale nieciarki przychodzą. Idź pan. Szczerze, teraz mam ciarki na całym ciele, aż mi włosy stanęły na ręce. Czekaj, co? Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, wróciliśmy. Kurna. No jak to nie mogę? No chyba sobie jajca robisz. Nie, to łóżko może dam gdzie indziej. W pobliżu są potwory. Nie no. Dobra, trudno. Yy, bez, bez checkpointa czy nie? Musimy iść kopać. Musimy iść do wioski. Po ten. Cykam się, owszem. Ale musimy iść, bo potrzebuję. Ja się boję. Ja się po prostu boję.
Idziemy na dół. Dobrze, że oni nie umieją kolony. Daj mi tu wejść. To nawet checkpointa nie mogę ustawić. Ja chyba to komendą, bo to nie ma sensu, że ja będę musiał za każdym walonym razem wracać. Mhm. No. Lepiej, żeby nie był w wodzie, okej. Dobra. Ja chcę jedzenie w tym momencie. Szczerze jestem przerażony obecną sytuacją. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Golema też zaraz zabijemy, żeby nie przewadzał. Możecie napisać, czy też się boicie jak ja. I w ogóle. Dobra, coś tu trzeba mądrego powiedzieć. Dobra. Oprócz zbierania jedzenia, to wiem, że w dzisiejszym odcinku chciałbym zdobyć set żelazny. No a żeby zdobyć żelazny set, muszę wejść do jaskini, czego się boję. Bo dodałem kolejnego moda i usunąłem jednego, przez którego bym normalnie to nie mógłbym grać. I chyba myślę, że usunę The Silence, bo przez niego nie mogę do was gadać. Znaczy, jeżeli ktoś jest ekspertem tego moda, to mi może powiedzieć, czy on mnie nasłuchuje, czy nie. Ale chyba mnie nasłuchuje. Dlatego nie chcę go mieć. No i randomowo się do mnie tepa, to jest też denerwujące trochę. W przyszłości go może dodam, jak będę miał lepszy set, ale w tym momencie to nie widzę sobie tego, żeby grać z nim. Więc możecie napisać, co wy o tym sądzicie, czy go usunąć, czy nie, żebym się bezpiecznie trochę czuł. I tak mam dużo tych modów i większość i tak się jeszcze nie pojawiła. Możecie napisać, co o tym sądzicie, a ja teraz szukam więcej pszenicy, chyba nie ma. Idziemy do golema. Gdzie on był? Dobra. Świetnie. Dobra, daj mi tą wodę. Ona mi się przyda. A wam tak niezbyt. Ile tych villagerów nie ma? To jakiś ten mod ich wybił wszystkich. Kiedy ja sobie czułem się pod ziemią. Tym może być problem, bo golem mi się więcej razy nie zrespi. To trudno. Idziemy po golema. Wy możecie w tym czasie zostawić łapkę i suba. Wiadomo. Klasyk. Dobra. W ogóle jakie to ma obrażenia? To ma duże obrażenia.
No, bardzo dużo obrażenia, widzowie. jedenaście i pół. Ile dostałem? pięć żelaza, jeju. Przestraszyłem jakiś film. Pensy, które mi się nawet nie przydadzą. Bo nie ma. Dobra, wracamy na szybkości do bazy, bo zaraz będę miał problem z mobami. Dobra. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Eee, to, to, to. I chciałbym wam podziękować też za aktywność pod ostatnim filmikiem, się nie spodziewałem. Było dużo komentarzy. Ale ja muszę być w wodzie, ziomuś. Ziomuś, ja muszę być w wodzie. Dobra. Wchodzimy z powrotem. Daj mi światło. Na szybkości wchodzimy. Pewnie zostawię wam tylko te same ciekawe rzeczy. Wytnę resztę. Słabo będzie. Aha, nie mogę. Zapomniałem. Dobra. Robimy sobie jedzonko. Może nie dużo. Aha, nawet nie mam drewna, żeby sobie skrzynkę zrobić, czy coś. Świetnie. No i tak sobie jakie inwentory w tym momencie. Cyk, cyk, cyk. O. Mam dwa staki. Mam ponad, znaczy mam dwa, ponad dwa staki. I się nie zastanawiam, czy nie kopać po prostu tuneli, żeby być żelazo. W sumie nawet nie wiem, gdzie mógłbym kopać. To zacznę gdzieś tutaj. To sobie pokopałem. To sobie pokopałem. Już się boję kopać. Już się boję kopać. Pewnie coś mi się tam zrespi, ale trudno. Nie mam nic przydatnego. To co? Będzie cięcie.
Idźmy do jakiejś kopalni, widzowie. Dobra. Się serio mega cykam w tym momencie, szczerze. Nie mam żadnego dosłownie seta, tylko ten hełm. Jeszcze, który mi dosłownie nic nie daje. Dobra, sobie tą świnię zlejemy. Ona mi może nie da armora, ale zawsze coś. No, dostałem kolejny miecz. Ten szybciej atakuje, więc go wezmę. No, szybciej o wiele atakuje. Dobra. Co mamy tutaj? Już się przestraszyłem. Rób mi pochodnie w tej chwili. Się serio boję. No, muszę tam wejść. Jeszcze te shadery mi nie pomagają. No, kupiłem sobie węgiel. Tak trochę mało do gadania mam w tym momencie, szczerze. Te niektóre te mody są powalone. Już się nawet nie wrócę po drewno. Noc się robi, to jest powalone, przed chwilą był dzień. Już mi coś dyszy. Serio. Że ja się zgodziłem w to zagrać, jakby, że ja sam chciałem, wpadłem na ten pomysł. Plus jest taki, że mam żelazo. Tutaj coś jest? Nie. Boję się. Nie, nawet nie mam pochodni. Tego pewnie nie zrobię. Pochodnie. Jeju. Jeju. Wybaczcie, że jak będę cicho, ale nie wiem co gadać, nie chcę, żeby The Silent przyszedł. Nie, nie słyszy. I reszta chyba też. W ogóle, w ogóle nie ma potworów. Serio cykam. To jeszcze dźwięki z Minecrafta. Ja pier... papier. Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie.
W teorii fajnie. Znalazłem kopalnię. No ale... W teorii to mam przerąbane. Tu jest woda. Kisia w gaciach, mówię wam. Dużo się nie dzieje, ale... Nie podoba mi się to. Płyń do tej góry. Płyń, płyń, płyń. Się nie mogę przemieszczać tutaj. Serio. Ja muszę usunąć tego The Silence, bo on w ogóle usuwa chyba minecraftowe mody. Bo nigdzie ich nie ma. W teorii dobrze, ale w teorii mi się to nie podoba. I co możecie napisać, czy chcecie Minecraft ze shaderami, czy bez. Ja szczerze wolałbym chyba bez. Nie wiem, czy mieć tarczę, pochodnie. Zagwozdkę to. Ja bym chyba chciał w wodzie to szukać tego, ale... No i chyba będę musiał nawet. Tylko że w wodzie nic nie, nie widzę i... Gówno po prostu. Gówno. No Peter, nie być w wodzie, weź. Się nie denerwuj. No i co, wykopałem siedem dosłownie żelaza, ja co ja ci z tym zrobię? No nic nie zrobię, no. Świnie tu słyszę. Co ona tu robi? Serio, ja nie wytrzymuję tego psychicznie. To, to nie dla mnie chyba. Chyba, chyba no nie. To chyba na pewno nie dla mnie. Właśnie minus jest taki, że muszę grać w to sam. Z kimś byłoby lepiej. Z samemu to jest przerąbane. Zresztą wiem, jak jest kimś grać z kimś, to jest o wiele lepiej. Ale... Ale to jest gównianie samemu. To jest tak chaotyczne, to jest takie... Boję się po prostu, no. Nie umiem tego, jakby cicho gadam teraz, możecie mnie nie słyszeć, ale... Serio.
Nie polecam. Po prostu nie polecam. Nie jest to fajne. Ja, ja się boję dotknąć wody w tym momencie. Bo mi zaraz jakiś wyskoczy. Nie, to jest, to jest chore. Jakbym nie mógł grać zwykłego Minecrafta. Idź stąd. Wiecie co, wywalone w zbroję. Ja mam teraz jeden cel. Wykopać materiały na bazę w powietrzu. Ja to, ja to kopię, no nie? Bo ja nie mam zamiaru z nim jeziorów. Ja muszę mieć dużo, dużo bloków do góry. Dopiero wtedy tam będę mógł się zbudować. Tak to nie mam o czym gadać nawet. Jak wykopię dużo, dużo, dużo. Albo jak padnie mi kilof, albo mam jeszcze drewniany, to go zużyję. Widzimy się w bazie. Dobra widzowie, tyle wykopałem, bo mi się kilof skończył. Czekamy na dzień. Jak zrobi się dzień, idę budować wieżę. Jak wybuduję wieżę, będziemy teoretycznie bezpieczni. Chyba jest... Nie mam from the fog. Cykam się. Serio się cykam. Nawet nie wiem, czy jest dzień, czy noc.
Widzowie! Ah! Widzowie! Była noc! Ta menda mnie zaatakowała. Gdyby on mnie zabił, pojawiłbym się na spawnie. W nocy. Nie miałem zamiaru, bym tam wracać. Dobra, jakoś sobie poradzę z tym problemem. Sobie poradzę jakoś z tym problemem. Zrobię jakieś szybkie cięcie. Elo. Dobra, siema widzowie. Lecimy z budowaniem bazy. Myślę, że tak pół staka zużyję na filar. Więc zobaczymy, czy będę bezpieczny. Tyle starczy. Myślę. Tak, tyle starczy. Albo wyżej. To jeszcze trochę. Dobra, tyle starczy już na pewno. Trzeba to rozbudować teraz, widzowie. Tutaj mam nadzieję, że serio będę bezpieczny, choć biorąc pod uwagę, że The Silence się teleportuje, mnie denerwuje, więc go najpewniej usunę. Chyba że wy nie będziecie chcieli. To mówcie, co sądzicie na ten temat, bo naprawdę on jak się będzie tak gównie nie tepał, to nie ma, nie, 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 to, to, to nie o to chodzi, no nie. Nie o to chodzi. Biorąc pod uwagę, że go nawet bić nie mogę. Sami widzieliście. Tutaj tak to, że się go nie da. Cyk, cyk, cyk. A wejście będę musiał zrobić. Cyk, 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 cyk. No i cyk, cyk, cyk. Akurat nie mam kilofa. Chyba że nie, dobra, to nie ma sensu. To teraz co? Widzimy się, jak zrobię wejście i przeniosę rzeczy. Dobra, widzowie, wróciłem. Tutaj przyniosłem rzeczy. Wziąłem sobie skrzynkę. No i drabinki, no ale zapomniałem kilofa. Tak, ja mam szczęście. Znalazłem jeszcze stack. Zapomniałem, że wykopałem go więcej, to rozbudujemy sobie bardziej. Jeszcze jakieś kroki. Dźwięki znaczy. Ja bym to sobie zrobił jakby...
Boję, że przede mną zniknęło. Mam nadzieję, że oni nie umieją wchodzić po drabinkach. Kilofa nie mam. Nie no, jestem przerażony. No, więcej srania w gacie od samych dźwięków niż widzenia faktycznych mobów. Tak bym mógł opisać obecnie moją sytuację. No pochodni też zapomniałem. Nie, mam jedną pochodnię. Dobra, potem. Dobra. Robimy seta. No dobra. Secik, bo w sumie nic innego nie zrobię. Klata. Spodnie. I buty. Jeszcze mam na kilof. Dzięki temu mamy full set. No i mogą mi co na tym wyżej teraz podskoczyć. On ma duże obrażenia, ale długo atakuje. Ten ma mniejsze, ale szybciej, jakby szybciej uderza. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Czekaj, on atakuje to, atakuje szybciej niż to i się różni tylko troszkę. Coś. Więc to w teorii jest lepsze od tego. Ale to tak w teorii, no nie. No chyba ile to ma użyć? To ma więcej użyć. No. Tak. No i z takim, myślę, tutaj akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. No, dużo zrobiliśmy. Jak widzicie, mamy już bazę. No, że spotkaliśmy tylko The Silence i możecie właśnie napisać, że go usuwać czy nie, bo szczerze on strasznie mnie wkurza. No i straszy oczywiście, tak, ale przez niego gameplay jest utrudniony. Możecie napisać, co o tym sądzicie i do zobaczenia. Elo!